Jak ten kalendarz pracuje, jak wygląda, co możecie, czego nie możecie i jak się po nim generalnie poruszać. Kalendarze można dodawać, kalendarze można włączać, wyłączać ich widoczność prostym tutaj zakliknięciem, co jest robione, a co nie, czyli po prostu klik, klik, tak, i ten kalendarz będzie nam się tutaj zmieniał. Ikona trzech, trzech kresek to jest ikona, która pozwala Wam na zwinięcie albo rozwinięcie menu, czyli tego podglądu całościowego Waszego miesiąca i podglądu kalendarzy, z którymi aktualnie pracujecie. Można zrobić tak, że Państwo pracujecie na szerszym widoku, dlatego że im więcej miejsca macie, tym wygodniej się Wam będzie pracowało i tym szybciej będzie się Wam pracowało. To też jest bardzo duża zaleta, czyli kwestia optymalizacji. To, co Państwo możecie zrobić, to jest standardowe używanie tutaj tego, tego klawisza. Wystarczy, że Państwo się na nim zatrzymacie. To jest ten stały zestaw trzech podstawowych narzędzi, z którymi Państwo pracujecie. W różnym ustawieniu, w zależności od tego, w którym narzędziu Państwo jesteście, to konfiguracja tego menu się będzie zmieniać. Głównym, pierwszym narzędziem jest, czyli pierwszym zdarzeniem, pierwszą akcją jest to, z czym Państwo teraz aktualnie pracujecie. Jak jesteście w poczcie, to nowa wiadomość ma priorytet. Jak jesteście w kalendarzu czy w nowym kontakcie, to adekwatnie e, dana opcja będzie na szczycie listy. Możecie Państwo tworzyć zdarzenie w ten sposób. Jest to trochę dłuższa forma, e, ale przerzuca Was od razu do pełnego panelu, który pozwala na wykorzystanie wszystkich danych, które i tak trzeba będzie, i tak trzeba będzie wprowadzić. To jest pierwsza metoda, ale jest jeszcze druga metoda. Pozwala na wybranie bezpośrednio od razu czasu i terminu Waszego wydarzenia. Czyli jeżeli ustawiamy się na wtorek, na godzinę dziewiątą, czyli zaczynamy stąd, przejeżdżamy kliknięciem od dziewiątej do dziesiątej trzydzieści mamy jutro. Takie działanie pozwala nam na faktycznie trochę optymalizacji czasu pracy, czyli od razu już podajemy pewne dane, już mamy datę, już mamy termin, dziesiąta piętnaście, już mi się niedokładnie mi się kliknęło, dziesiąta trzydzieści, lokalizacji nie wpisujemy, możemy sobie dodać notatki, ale od razu podajemy mu również nowe zdarzenie, czyli M S Outlook i zaproszenie do osób. Czyli gdybyśmy potrzebowali sobie dodać tutaj S Partners, teraz mamy coś takiego i możemy powiedzieć, że cały dzień. I w ten sposób wskakuje nam na górę zdarzenie. Te zdarzenia, które Państwo macie na górze, to jest standard dla całodziennych rzeczy. Ta lista na górze będzie Wam się rozwijać w miarę dodawania wydarzeń. Oczywiście nic jakby nie stoi na przeszkodzie, żebyście Państwo całodziennych wydarzeń mieli kilka, ale jeżeli sobie to odznaczymy, to wskoczy nam z powrotem w pierwotny termin. Tutaj Państwo niczego nie gubicie. Zostają nam te dane, które wyznaczyliśmy na początku. I to jest ten podstawowy schemat pierwszych bazowych danych, które musimy sobie tutaj wprowadzić.
Jeżeli potrzebujemy więcej, czyli dostać się do tego okna, które nam wyskakiwało duże z nowego zdarzenia, to wtedy robimy więcej opcji. Wszystko zależy od tego, czy potrzebujecie Państwo zrobić schematycznie dane wydarzenie na szybko, na już, albo w ogóle nie potrzebujecie dodawania tutaj tych wszystkich parametrów, czy też wolicie od razu ustawiać sobie wszystko, co macie do dyspozycji jednym dużym oknem. Tutaj ustawiacie sobie godzinę, tutaj ustawiacie cały dzień, tutaj macie Państwo jeszcze strefy czasowe, dodatkową informację, której nie było wcześniej, czyli nie powtarza się. Jeżeli są to rzeczy cykliczne, które macie, czyli na przykład spotkania wewnątrzfirmowe, jakiś raport, to tutaj możecie sobie ustawić stałe wydarzenie. Wpiszmy sobie lokalizacja Warszawa. Tutaj wybieramy sobie na przykład pierwszą opcję i prosimy o powiadomienie o trzydzieści minut wcześniej. No i notatka, szkolenie, dzień drugi. Robimy wyślij. Możecie Państwo przestawić sobie takie wydarzenie i kropkowane linie tutaj możecie Państwo trafiać sobie w dany dzień. My na razie to zostawimy. Po upuszczeniu otworzy Wam się takie malutkie okienko, które będzie potwierdzało, w które miejsce trafiliście. Nawet jeżeli Państwo zabieracie dane wydarzenie i upuszczacie je w tym samym miejscu, Outlook ma obowiązek potwierdzić, co się dzieje, co się stało w tym momencie. I dostajecie Państwo informację albo edycja zdarzenia, albo anulowanie spotkania. Gdybyśmy chcieli na przykład ustawić sobie na godzinę trzynastą firmowy lunch. Zakładamy, że zajmuje nam to pół godziny. Robimy to na szybko w ten sposób, bo wiemy, widać, że jest nam łatwiej zdecydowanie. Przechodzimy do dużych opcji. Prosimy o powtarzanie co tydzień na przykład. W tym momencie macie Państwo do wyboru tak zwany cykl wydarzenia, czyli kwestię, kiedy zaczynamy, kwestię powtarzania dziennie, tygodniowo, miesięcznie, rocznie. Ustawimy sobie pierwszą taką rzecz, co jeden tydzień, tak? A możemy go poprosić co dwa tygodnie na przykład, ale zróbmy sobie co tydzień i włączone dni. Ustawiamy sobie to na wtorek, możemy tutaj jeszcze zmienić na przykład na piątek, a w ogóle dodać na przykład dwa dni w tygodniu i zakończenie w danym dniu. Jeżeli chcemy, żeby coś się kończyło w danym dniu, wybieramy sobie datę albo wybieramy, że po konkretnej dacie, tudzież bez daty zakończenia, czyli aż stwierdzimy, że, że wystarczy i zmodyfikujemy któreś z tych wydarzeń już istniejących. To wszystko po zmodyfikowanym danym wydarzeniu już zostanie anulowane i nie będzie miało swojego odzwierciedlenia w kalendarzu. Poprosimy, żeby tak w danym dniu się zakończyło. Wybieramy sobie dziewiąty. Można wpisać ręcznie, można skorzystać z kalendarza, jeśli Państwu jest wygodniej i właściwie możemy od razu z tego skorzystać. Wpiszmy sobie tutaj dwudziesty ósmy i wybierzmy sobie z kalendarza A dobra, zrobimy to ręcznie. dwudziesty ósmy szósty. Niech to będzie w ten sposób. Mamy informację, występuje co wtorek i piątek, początek wtorek siódmego czerwca i data zakończenia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Klikamy zapisz. W ten sposób dostajemy informację podsumowującą przy powtarzaniu. Dodajemy lokalizację. Jeśli oczywiście taka lokalizacja jest, prosimy o, a powiedzmy pięć minut wcześniej i dopisujemy jakąkolwiek notatkę. Zapraszamy na lunch firmowy, stroje nieformalne. I robimy zapisz. W tym momencie widzicie Państwo, jak wygląda termin cykliczny, który będzie nam się pojawiał w dwa dni tygodnia, aż później do dwudziestego ósmego czerwca. Po dwudziestym ósmym czerwca zniknie nam coś takiego. Jeżeli byśmy w tej chwili chcieli zmodyfikować <clears throat> termin zakończenia, to możemy się ustawić dla przykładu, żeby było wyraźnie widać, na pierwszym naszym terminie zrobić otwórz tylko to zdarzenie albo wszystkie zdarzenia z serii. Jeżeli potrzebujemy zmodyfikować tylko i wyłącznie z jakiegoś powodu to jedno zdarzenie, dopisać informację na przykład, że jest to początkowe spotkanie, czyli że jest to jakieś pierwsze, to możemy sobie na przykład notatkę zmienić. Możemy tutaj zmienić nazwę, możemy zmienić na przykład tylko i wyłącznie czas. Na pierwsze spotkanie chcemy się na pewno stawić o czasie, w związku z tym ustawiamy sobie piętnaście minut wcześniej tego powiadomienia. Do następnych się przyzwyczajamy, mamy tylko pięć minut. Możemy teraz to pierwsze ustawić sobie jako prywatne, możemy odpowiedzieć, przesłać dalej dane wydarzenie, czyli informację, a możemy tutaj także zajrzeć do opcji, czyli zmiana języka albo interfejs powiększenia. Pamiętacie Państwo, że jest jeszcze coś takiego jak ten wielokropek. Ten wielokropek mamy tutaj i możemy taką informację wysłać sobie do programu OneNote, gdzie też możemy oczywiście współdzielić to ze wszystkimi osobami zainteresowanymi, a możemy jeszcze z tego poziomu doskoczyć do dodatków i możemy sobie poszukać takiego elementu, które, który nas będzie, e, interesował, na przykład taski. I klikamy dodaj. Czekamy. Kontynuuj. Mamy wprowadzenie i mamy znaczek, że jest już zaimportowany. Możemy sobie zamknąć to. Jeżeli chcemy popracować na zasadzie wyłączenia wszystkich przyszłych zdarzeń, to musimy sobie po pierwsze zedytować to, to wydarzenie. Możemy to zrobić za pomocą dwukliku, albo możemy to zrobić za pomocą otwarcia tego zdarzenia, edytowania tego zdarzenia i zamknięcia tutaj kwestii powtarzalności, czyli do i tutaj możemy sobie zmienić po pierwsze godziny, a po drugie możemy zmienić zakres naszego działania na kalendarzu. Co mamy na górze? Mamy po pierwsze termin zajęty i tutaj też możemy udzielać osobom, którym udostępniamy kalendarz, e, informacji, czy my jesteśmy wolni, czy jesteśmy e, z wstępną akceptacją danego wydarzenia, e, czy jesteśmy tutaj zajęci, czy jesteśmy w ogóle poza biurem. Tak też możemy sobie ustawić i zróbmy sobie coś takiego. W tym momencie, jeżeli ustawiacie Państwo status poza biurem, to tracicie Państwo możliwość oznaczania tutaj, a, dlatego że już nas to nie będzie dotyczyło. Jeżeli teraz wybierzemy sobie na przykład zajęty, to mamy coś takiego jak asystent planowania też. I tutaj widzicie Państwo troszeczkę inny układ kalendarza. Dobrze jest to sobie rozciągnąć na trochę większy monitor, żeby zobaczyć agendę, ale w sposób ułożony w poziomie, czyli wydarzenia na osi czasowej. Trochę inaczej to wygląda niż ten tytułowy kalendarz pracy. I ewentualnie kwestia pokaż tylko godziny pracy albo pokaż nam całość dnia. To też jest dosyć dobre, w zależności od tego, czy Państwo chcecie się zawęzić czasowo, czy chcecie mieć całość dnia, na przykład wiedząc, że czeka Was później jeszcze wyjazd do, nie wiem, do dentysty na przykład i wiecie, że konferencja nie, nie będziecie mogli uczestniczyć w pełni. Czy chcesz zapisać zmianę w tym elemencie typu wydarzenia? To jest dosyć, dosyć specyficzny sposób komunikowania się, element typu wydarzenia. Ok, zapiszmy tę zmianę. Państwo, po lewej stronie macie Państwo podgląd miesiąca, to już wiecie, i tutaj możecie sobie przewijać przez, przez miesiące. I macie Państwo coś takiego jak swoje konto i swoje kalendarze pod tym. Przy każdym z takich kalendarzy macie Państwo wielokropek. Ten wielokropek oczywiście mówi nam o dodatkowych operacjach, które możemy wykonać z danym kalendarzem. Pokaż wszystkie kalendarze, ukryj wszystkie albo nowy folder. Możemy sobie wrzucić coś takiego, wrzucić nowy folder bez nazwy jeden i teraz to, co dla Państwa jest istotne, to tutaj numeracja tych kalendarzy, numeracja folderów. Pierwszy folder, który będzie stworzony automatycznie, jeżeli nie zmienimy mu nazwy, to będzie po prostu zwykłym. Następny będzie dopiero numerowany od, jedny, od jedynki, czyli to jest jakby zerowy nasz, nasz folder. Zmiany na przykład kolorów danego kalendarza. Możecie Państwo synchronizować sobie kalendarze, albo możecie Państwo dla wygody dany kalendarz otworzyć sobie w nowym oknie po prostu. I tutaj będziecie Państwo widzieli tylko i wyłącznie ten jeden kalendarz z możliwością dokliknięcia sobie kolejnych kalendarzy. Tak, czyli pracujecie w osobnym oknie, co daje Wam dokładnie tą samą możliwość, jaką mieliście Państwo przy na przykład tworzeniu nowej wiadomości czy po odpowiadaniu. Widzicie całą resztę tego, co się będzie działo, a pracujecie sobie wybiórczo na jednym oknie danego kalendarza. Z czym macie do czynienia tutaj głównie, to jest kwestia dat, kwestia zdarzeń i kwestia wydarzeń, czyli wysyłanie zaproszenia, wysyłanie aktualizacji, czyli gdybyśmy sobie pracowali na przykład tutaj, edytuj zdarzenie i tu mówimy, że jest na przykład zmiana godziny i stwierdzamy, że jednak to nie pół godziny, tylko półtorej godziny nam zajmie. Robimy zapisz na samym dole To zapisz powoduje w tym przypadku zatwierdzenie zmian. Natomiast dopiero jak zamykamy nasze wydarzenie, to mamy dwa komunikaty. Wyślij aktualizację, czyli do osoby, która jest zaangażowana w projekt, czy jest osobą dopisaną do naszego kalendarza, i kontynuuj edytowanie albo wyślij zaproszenie. Czyli po zmianie naszego wydarzenia jeszcze dostajemy dwa komunikaty o tym, co należy zrobić z daną zmianą i z danym wprowadzonym wydarzeniem. Czyli już nie tylko wysłanie samego zaproszenia, ale również wysłanie aktualizacji naszego wydarzenia do osoby zainteresowanej. Przy każdym takim kalendarzu poniżej macie Państwo oczywiście opcję synchronizacji, opcję ewentualnie zmiany nazwy albo kopiowania folderu, tudzież usunięcia danego folderu, ale na górze już macie Państwo tylko i wyłącznie trzy operacje. Pokaż, ukryj albo nowy folder. I tutaj tak naprawdę nic więcej, poza udostępnianiem, poza krzyżowaniem tych kalendarzy i podglądami, więcej zrobić się nie da. Możecie Państwo oczywiście dokładać sobie spotkania do dodanych kalendarzy, jeśli macie Państwo zainstalowane Zooma albo Teamsa, albo jakikolwiek inny komunikator, chociażby Skype. Przycisk dzisiaj. Ten przycisk, który Państwo już znacie. Jeżeli tutaj skaczemy sobie po różnych datach, zawsze możemy wrócić sobie do dzisiaj. Pogody, miejsca, tytuły kalendarzy, tytuły folderów, w których macie dane, w których macie również kalendarze, w których macie daty. Macie ostatnią rzecz na górze, czyli tydzień. Ten tydzień może się Wam zmienić na dzienną agendę, możecie zmienić na trzy dni, możecie zmienić na tydzień roboczy, co jest istotne, czyli poniedziałek, piątek. Macie zwykły tydzień, ale macie również ujęcie miesięczne, ale macie Państwo również możliwość zajrzenia sobie w agendę taką typową dzienną, czyli macie podgląd jednego dnia, tutaj tą godzinę, która nam, nam jedzie ze spotkania i macie również ostatnią ikonę, czyli pokaż okienko zadań, czyli to, czyli dokładnie ten element, który Państwo w zależności od tego, czy jesteście w nowszym, czy trochę starszym widoku, macie po swojej prawej stronie. Jeżeli chcemy popatrzeć na tą agendę w dwóch różnych ujęciach, bo musimy się na przykład bardzo mocno dostosować z naszymi współpracownikami, bardzo fajnie pracuje się właśnie na skrzyżowaniu, mając podgląd naszej agendy dziennej i zamiast tutaj na przykład tygodnia roboczego mamy na przykład miesiąc. Widzimy dokładnie nasze najbliższe terminy, nasze najbliższe dni i widzimy cały rozkład miesięczny. To też jest kwestia optymalizacji pracy, czyli jeżeli możemy mieć zachowaną dużą przestrzeń w naszej pracy i dwa skrajne widoki, które pozwalają nam na ogarnięcie sobie całości naszego miesiąca plus danego dnia i najbliższych wydarzeń, to taka kompozycja będzie dla Państwa pracowała najwydajniej. Rozwinięcie ewentualnie. Jeżeli potrzebujecie Państwo zerknąć sobie więcej na miniaturze, to macie tutaj taką małą strzałkę.
rozwijającą Wasz kalendarz w podglądzie. Wszystko to, co tutaj macie zatytułowane, spięte na stałe z tym, co się dzieje u Was na kalendarzu. Jeżeli cokolwiek się rozjeżdża, a rozjechać się nie ma prawa w tym przypadku, to znaczy, że mamy e, jakiś błąd systemowy. To się nie powinno zdarzyć, ale nadal no, my uczulamy, bo to jest, to jest jednak tylko maszyna. Plik, otwórz i tutaj Państwo macie kalendarz udostępniony i udostępniona skrzynka pocztowa. Tutaj Państwo możecie wyszukać sobie osobę, która Wam udostępnia kalendarz, czyli jeżeli byśmy zaczynali wpisywać tak, to dostajecie Państwo informację, jeżeli taka osoba nie udostępnia Wam kalendarza, czyli szukacie po mailach, najlepiej, najsprawniej, to wiecie, czy taka osoba w ogóle kiedykolwiek Wam kalendarz udostępniła, czy jest ten kalendarz dla Was aktywny i możecie z niego korzystać, czy też nie odnaleziono wyników. Wychodzimy z tego anuluj. <clears throat> A i oczywiście wybieracie Państwo później w wynikach dany kalendarz. Kontakty. Macie Państwo ikonę takiego ludzika, który mówi nam o kontaktach. Kontakty, czyli generalnie duża książka adresowa, teleadresowa, mówiąca nam o tym, kto do nas pisał, z kim rozmawialiśmy. Jeżeli osoba zostanie przez nas w wiadomości dodana specjalnie, czyli robimy coś takiego, tutaj mamy nadawca, dodaj do kontaktów, możemy ją stamtąd wyciągnąć, uzupełnić oczywiście wszystkie dane, zrobić zapisz i w tym momencie możecie Państwo korzystać tutaj z takiej listy. Macie Państwo różne osoby. Możecie Państwo oczywiście dodać nowy kontakt. I zobaczcie też, że teraz tutaj również zmienił Wam się, e, zmieniła Wam się konfiguracja, czyli zaczynamy od kontaktów, bo jesteśmy w kontaktach. Outlook ma obowiązek dawać za każdym razem możliwość e, pracy w innych tych dwóch podstawowych narzędziach, czyli zawsze musicie mieć to menu. I jeżeli zrobimy sobie utworzenie nowego kontaktu, to robimy to tędy. Jeżeli tego kontaktu nie mamy, nie rozmawialiśmy z tą osobą, nie prowadziliśmy korespondencji, a wiemy, że musimy ją dodać, to robimy w ten sposób. Skrzynka, później kontakty, nowy kontakt i wpisujemy. Możemy sobie tutaj wpisać adres, możemy tutaj oczywiście wpisać imię, tak? Nie musimy się stosować do tych wszystkich rzeczy, które, które tutaj były, ale możemy sobie wpisać dla skrótu osobisty, ewentualnie służbowy. Tutaj mamy służbowy. Oczywiście tutaj w ten sposób. Numery telefonów, firma, w razie czego informacje służbowe, na przykład dział, adres, dodatkowe informacje, jeśli coś potrzeba. Macie Państwo na górze takie krótkie menu pod tytułem dodaj do ulubionych, kategoryzuj, oznacz jako prywatny, no i tutaj dostosuj pasek narzędzi. Tutaj Państwo możecie sobie zabrać pewne elementy dokładnie na tej samej zasadzie, gdzie wszędzie indziej, czyli wszystkie menu na górze pracują dla Państwa w ten sam sposób. Co więcej, możemy ten kontakt zapisać Mamy informację, wprowadź co najmniej jedną nazwę, tak, firmy e, lub e, osoby. Czyli jeżeli gdziekolwiek nam się coś tam pogubiło, to musimy to uzupełnić. Robimy zapisz. Coś takiego nam zacznie tutaj wskakiwać. I teraz albo szukamy, albo wiemy, gdzie ta osoba jest. Patrząc na przykład tutaj po danym kontakcie, który już wcześniej był zaimportowany, to możemy zrobić dodaj do ulubionych. W ten sposób, tu się nam pojawi gwiazdka. Jak najeżdżamy na nasz kontakt, to dostajemy dopiero ikonę. Nowa wiadomość do kontaktu i nowa wiadomość e-mail do kontaktu. Możemy zedytować poprzez ikonę na górze, pododawać różne elementy. Odrzucamy, żeby nie zapisywać zmian. Możemy usunąć dany kontakt. Możemy bezpośrednio ze skrzynki, szukając sobie danej osoby, albo przy okazji, bo nam się przypomni, wysłać wiadomość e-mail i w tym momencie mamy wbitą osobę i mamy informację od razu z podpisem i możemy sobie wypisać całą wiadomość. Odrzucenie, dołączenie, podpisy, redaktor, wszystko jest, wszystko jest jak trzeba. Możemy od razu stworzyć spotkanie z daną osobą, czyli przerzucamy sobie do kalendarza, ustawiamy daty, godziny i wpisujemy na przykład szkoleniowe spotkanie. I robimy to w ten sposób. Tutaj sobie ustawiamy pewne rzeczy, wybieramy godziny, niech to będzie osiemnasta do osiemnastej trzydzieści, informacja, wszyscy są dostępni, jest wszystko ok. I możemy teraz dla odmiany zapisać sobie jako wersję roboczą. Klikamy OK, zostawiamy to w wersjach roboczych i czat. Jeżeli potrzebujemy porozmawiać z daną osobą, możemy włączyć czat. Oczywiście ten czat też podlega pewnym, e, pewnym ograniczeniom. Inaczej pracuje się z osobą w firmie, inaczej pracuje się z osobą z zewnątrz. Dostosowanie paska narzędzi. Dodawanie do ulubionych, czyli zagwiazdkowanie. Zadzwonienia to jest kwestia tego, czy mamy odpowiedni komunikator. Ewentualnie możemy sobie zabrać te rzeczy, których, z których nie korzystamy, czyli na przykład upuszczenie zadzwonienia, upuszczenie czatu, zostawiamy spotkanie i OK. Jeżeli teraz klikniemy sobie dwa razy na daną osobę, czyli na dany adres mailowy, to dostaniemy tak zwaną wizytówkę. Mamy przegląd informacji, że jest to osobisty adres mail, że jak brzmi ten adres i informacje kontaktowe obok, dodatkowe. Wszystko to, co będzie tutaj wpisane dodatkowo, pouzupełniane, będzie w kontakcie. Jeżeli tych kontaktów będzie więcej do danej osoby, to też będą się tutaj nam wyświetlały. Teraz możemy stąd, z tego poziomu rozpocząć czat, albo z tego poziomu również jeszcze wysłać wiadomość e-mail. Ewentualnie możemy wewnątrz usunąć z ulubionych, jeżeli taka jest wola, albo w ogóle wyrzucić dany kontakt. I teraz nie macie Państwo tutaj przycisku e, zatwierdź, e, OK, gotowe, czegoś takiego. Wychodzicie Państwo z kontaktu i to jest tyle. Książka adresowa, czyli nasze kontakty, pracują na dużo prostszym schemacie pracy, bo to są tylko i wyłącznie dane do wykorzystania później.
W związku z czym nie ma tutaj tak zaawansowanych opcji, na przykład właśnie jak w kalendarzu czy w wiadomości. Ale możemy prosić o usunięcie tego kontaktu. Outlook ma obowiązek zapytać nas, czy na pewno chcemy trwale usunąć wybrany element typu kontakt. Oczywiście możemy sobie później ten kontakt jeszcze dodać, tak? Albo możemy powiedzieć, że nie chcemy tego robić. Tutaj z poziomu macie Państwo jeszcze dwie możliwości, czyli wysłanie wiadomości e-mail do kontaktu i to, o czym mówiliśmy sobie trochę wcześniej. Teraz spróbujmy sobie otworzyć menu prawym klawiszem i zobaczmy, co możemy zrobić z takim kontaktem. Możemy go otworzyć, zedytować albo wydrukować i to już Państwo wiecie, bo robiliśmy to przed chwilą. Macie Państwo również możliwość skopiowania szczegółów kontaktu. To jest bardzo fajna sprawa, dlatego że kopiujecie od razu bezpośrednio do systemu i możecie go gdziekolwiek wkleić. Jeśli na przykład tworzycie korespondencję seryjną, w, niech to będzie chociażby Word, e, możecie tam te dane do, do takiej osoby sobie od razu wkleić, trzymając je w pamięci systemu. Możecie tędy wrzucić do ulubionych, pojawi się ta gwiazdka. E, możecie przesłać dalej jako wizytówkę Vcard. To jest bardzo sympatyczna rzecz, dlatego że od razu przechodzicie do maila i od razu macie osobę wpisaną w wasz temat, czyli wiadomo, co to jest i kogo to dotyczy. I macie tutaj V C F, czyli ten typowe, typowe rozszerzenie vCarda, które możecie wysłać od razu z pełnymi danymi do jakiejś osoby. Ta osoba sobie ściągnie i od razu będzie miała wszystko gotowe. Wracamy do tego prawego menu i widzimy teraz, po pierwsze, nowa wiadomość e-mail do kontaktu poza wysłaniem vCardu, nowe spotkanie z kontaktem i nowa W B do kontaktu. Ewentualnie jeszcze można usunąć.